Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Matiz z salonu. Proszę Państwa, dzisiaj jadę sobie obejrzeć. Właściwie nawet nie wiem, czy on jeszcze tam stoi, ale ze zdjęć satelitarnych z Google'a widać, że stoi taki, no można powiedzieć, porzucony Matiz Golden. Dzień dobry. Jestem na miejscu. Stoi ten Golden, proszę Państwa. No i zaraz go tutaj zobaczymy. Ma pokrowce na... Jeśli chodzi o progi, to klasyka. Tutaj nadkole tył. Bardzo ładne. Już ktoś tutaj próbował zakupić to. Jeśli chodzi o progi, to jeszcze do uratowania. Tu nadkole tutaj oczywiście puknięte, to od razu zardzewiałe. Na pół kapciu stoi. Felgi ładne. Środek. No tutaj już musi stać trochę, bo jest meszek. No ale generalnie, proszę Państwa, to muszę powiedzieć, że jest bardzo ładny. Jak na takie stanie. Tutaj ma tylko taką wadę, ale to jest nic. Klapa, maska raczej bardzo ładna, błotniki. Oczywiście tutaj wszystko takie, jest parę takich wad, ale plusy też ma, widzę. Bo tutaj ma nadkole też z tej strony bardzo dobre, z tyłu no, zderzak pęknięty. No on jest do uratowania. No oczywiście mechanicznie to tak samo wszystko. To. O, ale wiecie co, proszę Państwa, zajrzałem tam. Może mi się uda. Progi zardzewiałe wewnętrzne. Ten ładnie z wierzchu wygląda tak. Nie wiem, czy będzie widać. Jest katalizator. Ale tutaj o.
To już się sypie. Czy bym kupił? Kupiłbym. Jestem tutaj jeszcze trochę, ale nikt nie wylatuje z mordo, co ja tu robię. Więc nie wiem. <laughs> Właściciela nie znajdę. No cóż, Golden jak Golden. Ma te wady swoje. Do roboty mechanika. I tak, tutaj jeszcze raz błotnik, trochę drzwi. Tutaj jest próg do zrobienia. Przód to jest dobry, widać. Ale tutaj to jest do zrobienia. Nadkole bardzo ładne. No widać, że jest bardzo ładne. Jest tylko się sypie. Przy wycieraczce jest ładnie. Na części to on jest też bardzo ładny. Ciekawe, no szkoda, że nie ma właściciela. No jest do wzięcia jeszcze. Ten Matiz. Do uruchomienia. I bym go zrobił. Nalepki są, to jest najważniejsze. I już można robić. Bielactwo na desce. Już te węższe zderzaki. Nie wiem właśnie. No cóż, ogólnie mówiąc, tak, takie ma wgniotki. Ale ogólnie mówiąc, dobry jest do zrobienia. Jedyne wady tutaj grubsze to jest ten. I raczej to by to jak po wyciągnięciu to jest ta linia tutaj załamania, no plus jeszcze to trzeba robić, no to już nie ma co wyciągać, tylko to robić. Wymienić tutaj, no i oczywiście mechanicznie. Progi. To jak zwykle tutaj już są pokrowce na siedzeniach, więc one muszą być bardzo ładne. No cóż, lecę, proszę Państwa.
Dzień dobry pani. Dzień dobry. Mam pytanie, czy może orientuje się pani, czyj to jest ten czyj to jest ten Matiz, ten samochód, co tu stoi?
No cicho, cicho, bo nie słyszę.
Może jakiś właściciel jest tutaj? Nie wiadomo, czy to ktoś tutaj z okolicznych mieszkańców?
Nie mam pojęcia, proszę pana.
Nie wiadomo.
My nie.
No właśnie, szkoda.
A coś, bo ja kiedyś widywałam ten samochód. A to nie, to pan jest właścicielem tu tego domu?
Znaczy, nie, ja to tylko przejeżdżałem, po prostu widzę, że ten samochód już długo tu stoi.
A, to nie wiem.
A chciałbym, zainteresowany jestem kupnem tego samochodu właśnie.
Karteczkę włożyć.
No tam jest karteczka już jedna i widzę, że ten właściciel się nie odzywa. No nie wiem, czy on przychodzi.
A tutaj vis-a-vis ten właściciel też nie jest właścicielem?
Nie, nie pytałem się jeszcze tam. Panią tu zobaczyłem i mówię, tak zapytam.
O nie, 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 my nie, my nie.
No, zaraz zostawię tylko karteczkę w nim, że chcę kupić to auto. No i to wszystko, co mogę tutaj zrobić, bo obejrzałem go. I stoi tutaj taki Golden, proszę Państwa. Już karteczkę wrzuciłem. Jestem już po obejrzeniu tego Goldena. Proszę Państwa, no to on jest do odremontowania. Tylko żeby znalazł się właściciel. Podejrzewam, że tam może być problem z opłatą OC. Przeglądu to na pewno nie ma. Jeszcze to nie jest koniec, bo w tygodniu spotkałem topa FSO, także zapraszam jeszcze do krótkiego odcinka. Ja się już żegnam. Zapraszam do subskrypcji i do oglądania kolejnych odcinków. Do widzenia. Taki Matiz oto stoi tutaj, FSO. A tutaj wersja top. Poobijany trochę, ale powiem wam, że mógłbym już go kupić sobie. Bo top topki to się nie zdarzają często. A stan jest niezły. Widać, że progi oryginalne. Trochę zabezpieczone. Kołpaki już FSO. No bardzo ładny. Jak na topka.
Dobra. Jest jedyna wada. Ok.